10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynamy szkołę. uwielbiają dzieciaki. Dzieci, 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 dzieci. Dzieci, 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 dzieci. Dzieci, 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 dzieci. Dzieci, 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 dzieci. 31 sierpnia 2023. Jest już koniec wakacji i rozpoczynam szkołę. Ja idę do ósmej klasy, a młodsze do pierwszej klasy. Dzieciaki uwielbiają kreskówki kotociaki. Dzieciaki, dzieciaki, dzieciaki. je uwielbiamy wszyscy. Dzieciaki, dzieciaki, dzieciaki. Ocean podczesna. Dzieciaki, dzieciaki, dzieciaki. Bielany wrocławskie. Dzieciaki, dzieciaki, dzieciaki. Uwielbiamy wszyscy. Uwielbiamy wszystkie dzieci, uwielbiamy wszystkich Zio i Agu, czy nawet Angry Alex Timmy nawet Rod i Lumi są kociakami Dzieciaki uwielbiają skakać na duchańcach Dzieci, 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 Ocean poczesna. Dzieci, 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 Zio i Agu Dzieci, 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 APC Kids Dzieci, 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 jesteśmy w lesie! Dzieciaki, dzieciaki, dzieciaki! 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 Dzieci UWIELBIAJĄ Hello Kitty Paradise. Hello Kitty Paradise. Kitty Hello Kitty Hello Kitty One the fun Kitty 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 what is in my hands, so I have all the praise Kitty Kitty, Kitty This is nowhere to be seen her, with her with my and mama It's so many my sister sisters Little Kitty is a family There's a big rock that he deserves me It's a so funny to It's a nice little friend, so I'm friend, Kitty i love going and I'm every day